Balon to pedał. <laughs> To jest bisamolot. Jak samoloty lecą i są bi... A on jest w górze, bo on ma w, w, w sobie tlen, to one <laughs> go przeleciały.
Aha. Okej.
A mówię, że to ja jestem zjarany.
Dobra, panowie, to lecimy. Witajcie, witajcie, ja jestem Gryplim, a to jest pierwszy odcinek z War Thundera. Słuchajcie, ogarnąłem trochę komputer, czytaj, wyciągnąłem z niego chomika z kurzu i, i no, no, no działa, działają na nim lepsze gry, także stwierdziłem, że czemu by nie nagrać War Thundera, bo gierka jest moim zdaniem wręcz zajebista. Eee, dobra, nie wziąłem panowie bombowca, tak jak mówiłem.
Skupiamy się na lotnisku A.
Na lotnisku, okej.
A gdzie jest A?
Znaczy nie wiem szczerze powiedziawszy, czy jest sens we trójkę lecieć na A, ale okej. To ja tam polecę do tych Rush A.
To rush B czy rush A?
<laughs> Rush A, Rush A.
Okej.
Ja polecę tam trochę na te, te, te ich e, e, cel naziemny i trochę ich spróbuję porozwalać.
Okej, my friend.
E, tych, tych koło A. Bo za to też jakieś punkciki są, może nie będę najwyżej w tej, no, w punktacji, ale no grunt, żeby coś zdziałać. Tak. <laughs> Ty, ale no serio, bo ostatnio grałem tutaj z Zoakarkiem chyba i Kwajwerem. Oni lecieli na flagi, kuźwa, lecieli na samoloty i tak dalej. I ja latałem na cel naziemny i rozwalałem wszystko, wiesz, zdobywałem różne... Niszczyłem różne bazy przeciwników i, i, i tak dalej, a, a byłem ostatni w tym.
Odznaczenie.
Ogólnie robiłem najwięcej z nas wszystkich, a byłem ostatni w... Jesus, jakie mam ścinki. A byłem ostatni w, w, w...
Dobra, mamy A, teraz trzeba tylko pilnować.
A ja się kręcę w kółko też.
Dobra, jeden...
Nie.
Boże, jakie ścinki mam, Jesus, co się dzieje? Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, gdybyście chcieli się zarejestrować i pograć tutaj ze mną, bo myślę, że ostatnio, ostatnio gram w to dosyć często, także możliwe, że z jakimiś widzami też się e, załapiemy na jakąś walkę, na jakąś bitewkę. No to pierwsza rzecz, jaką, jaką musicie zrobić, to wejść tam w link w opisie, zarejestrować się, prawda, no i wbić na T S a, bo na T S ie zazwyczaj siedzą i... Aaaa! Dobra.
<laughs> Co?
<laughs> Nie, bo tak zacząłem, wiesz, pędzić na ziemię i się przestraszyłem, że się rozpieprzą moim, moim tym Spitfire'em. A, strzelają panowie. Niebezpiecznie.
A ja nie wiem, jak się kręci, to się kręcę w kółko.
Widzę cię, Gryplim.
Boom, rozwalony kolejny. Ej, wysoko jestem, jestem trzeci, nice. No także, także nawet fajnie, nie wiem, może będą z tego live'y, może zrobi się jakiś, bi jakąś bitwę klanową, to by było fajne. Zobaczymy mój klan kontra, no.
No ty... Nie, dobra, nieważne.
Kontra klan czyjś tam. Chociaż ja trochę lamię w tą grę jeszcze, szczerze powiedziawszy, ale... Strzelają! Panowie, strzelają!
Ale ty masz na dupie. Trzy, o, już nie.
O, i co to było?
No, chyba, no chyba nie.
Ja lecę w ten, w pojazd opancerzony, a amunicja się zacięła.
Coś trzeszczysz, Borsuk, powiem ci.
Takie nie postrzelasz sobie.
Coś jakoś trzeszczysz, powie, powiem ci.
Jest w dziurdze, bo do Borsuk. Taki śmieszny żarcik.
<laughs> Degi śmieszny, nieśmieszny, jej.
A ja...
Lotnisko jest nasze, to fajnie.
O Jezu, je... o, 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 lecę, lecę!
Szczerze powiedziawszy, szkoda, że nie mamy...
Smoleńsk, pozdrawiam. <laughs>
<laughs> Okej. Weź, bo zaraz jeszcze zaczną na mnie hejty lecieć, że się śmieję ze Smoleńska i, i tak dalej, bo...
Ja się nie śmieję ze Smoleńska.
Może mamy tutaj jakiś...
Ej.
Prawie się wpierdzieliłem w gościa. <laughs> To dobre. Mam samoloty zbyt szybkie jak na swoich przeciwników, no i dostałem asystę przynajmniej tyle.
Cześć, ja otwieram.
Ty otwierasz?
Od końca.
<laughs> Od końca. No tak.
Trzeba myśleć pozytywnie. <laughs>
Okej.
Dobra, ja się zajmę ściąganiem trochę ich.
No to ja standardowo z moimi bombeczkami polecę na, na punkty naziemne przeciwnika. Coś tam postaram się ugrać. Szkoda, że nie mamy tych... Tej, tej bitwy, w której trzeba zniszczyć bazę przeciwnika, bo, mam, bo mieliśmy fajną strategię. No ale cóż. Zobaczymy, ile wyjdzie w ogóle właściwie nagranie z tego trybu i może walniemy jeszcze jakąś jedną rundkę. No.
To ja, ja, ja lotam jak pijany.
Okej, ja tu się staram.
Lewo, prawo, prosto w drzewo.
Dobra.
Do góry. Podnieście swoje siury.
<laughs> The fuck? O Boże. Dobra, panowie, czy mamy przejęte lotnisko B? To jest pytanie, bo jak patrzyłem ostatnio, to nie, nie jest w ogóle przejęte. Chciałem,
E, nie, B jest neutralne, a C nam przejęli.
chciałem kontrolem przybliżyć za dużo Minecrafta.
<laughs>
Ty, ale powiem ci, że gdybym miał rakietę, gdybym miał rakietę, to by było przesrane.
Strzelają, pomocy.
Bo rakiety są pod kontrolem. To myśli. To poradzisz sobie, tam niszczę czołgi przeciwnika.
Pomocy.
<laughs> Bardzo idź mu pomóż.
Pomocy. E, ktoś we mnie piznął. E, o, o, to już nie, nie, o, o, je, je, nie, nie, nie.
No właśnie widzę, że masz tam dość ciekawie.
A, o, i a, i ja będę.
Cztery samoloty cię biorą.
Fajny gangbang.
No, ała, moja pupa boli.
No, taki prawilny.
Czekaj, coś mi chyba na dupę siada. Tylko nie widzę co. Nie na dupę, tylko z przodu! Skubany! Ćwerobolu.
No weź go zniszcz w końcu.
Pam, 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 pam! Cholera. Siedzą mi na ogonie, panowie.
Aj, dupa, rozwaliłem się. Szkoda, że mi odwalił skrzydło z bombą.
Jest, samolot zniszczony.
Dobra, i uwaga, czy zrobi, czy mój samolot zrobi jakiś ciekawy Allah Akbar, czy tak nie za bardzo? Chociaż na jakąś jednostkę.
Eh.
<laughs> Chyba nie za bardzo. Pa, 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 pam. Co wybrać? Bombowiec bez bomby?
Ram pam bam, leci ban.
<laughs> Powiedzmy.
<laughs>
Eee, zrobi... Wezmę bombowca z bombą. Może być ciekawie. Polecę na jakieś e, punkty naziemne przeciwnika, pozdobywam trochę flagów. Borsuk, ty jesteś nade mną! Tak być nie będzie. Halo, co to ma być?
<laughs>
Jakim <laughs> prawem ty jesteś wyżej ode mnie, jak ja mam wyższy level?
Bo ja jestem lepszy.
Aha, bo ty zdoby... bo ty niszczysz um, te samoloty. <coughs> O Boże, sorry.
Serio? Ammo mi się skończyło. <laughs> Przeładuj to szybciej. A!
Ja na ciebie
Fuck.
A nie, ty jeszcze żyjesz.
patrzę, Gryplim. Ja na ciebie patrzę.
A co, już zginąłeś?
Ja nie. No zginąłem, a coś ty myślał, że ja będę żył? Po co mam żyć?
No, tak miałem nadzieję.
Samolot spłonął.
Facet, ja, ja z dwa razy zrobiłem takiego kręciołka jak, jak
Samolot spłonął.
Lecimy ciężkim myśliwcem.
nikt nigdy.
Ciężkim myśliwcem, powiadasz. To może przypadkiem nie bombowiec jakiś?
Mam. Nie, nie, ciężki myśliwiec.
Szkoda.
Mam jeszcze działko z tyłu. Ale trzeba przejmować te lotniska.
A czym wy panowie w ogóle gracie? Tak z ciekawości.
Ja samolotem.
E, ja Japonią.
<laughs> Nie, AnGu, pierdolisz, nie domyśliłem się naprawdę, że...
Ja Japonią, a AnGu gra Niemcami.
Niemczami. Okej. Ja tak...
Mi tab nie działa.
O, czyżbym usłyszał kanapkę?
Ja kanapka ze mną jest.
Kanapka sto... Niech kanapka będzie z tobą. Dobra, zrzuciłem bombę na punkt naziemny.
No i mamy problem, bo zaraz to przegramy.
A, faktycznie, to ja tam... Znaczy, wiesz co, ja ogólnie przejąłbym jakieś lotnisko, spróbował przynajmniej, gdyby nie fakt, że jestem kuźwa wielkim bombowcem. Nie za bardzo jestem gównem lądować. Ale przynajmniej postaram się cokolwiek zniszczyć z przeciwnika. Jak mnie zabiją, to trudno. Albo wiem! Mam lepszy pomysł, zrobię Allah Akbar na jakiś samolot. Zniszczę samolot, a przy okazji będę mógł coś lepszego swojego wziąć. Aha, na dupę mi siadają. Tylko skąd?
Nie bój się, masz, masz dużą dupę, to ci nie na dwa siadną.
Ach.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
Bo, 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 zdychaj!
Zająłem A, ale kurde, C S.
Zniszczyłem samolot.
Wziąłem, przejąłem A, ale kosztem swojego samolotu.
<laughs>
Żeś ty dupą szczylu.
Cham nie chciał się zatrzymać i pojechał prosto w krzaki.
Gryplim, jak żeś ty dupą szczylu.
Dobra, lecę pierwszy raz tym samolotem, więc zobaczymy, jak to nie będzie.
Ty, ale wyobraź sobie, jakie to byłoby, jakie byłoby przesrane strzelać klockami.
Zabobkowałeś przeciwnika. No do, dosłownie przesrane.
Ech.
Dosłownie. Dobra, spróbuję zbombardować samolot przeciwnika.
BOOM! Headshot?
Ale tutaj lotniska się nie, nie bierze.
Mm-mm.
Wiesz co, wiem, że się nie bierze, ale przynajmniej zniszczyłem samolot przeciwnika. Bombą. Po, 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 po.
Niesiemy dla was bombę.
Te znaki wróżą.
Niespoko-, coś tam, coś tam niespokojne, ble, ble, ble.
Nieważne.
Allah Akbar!
Dobra, spróbuję jednak podejść do lądowania tym gównem.
Jezu, więcej wyświetleń byś miał, jakby się rozbił.
O, widzę Borsuka, jak nadlatuje. Czekaj, jednak ja bym wolał tak pierdzielnąć y, porządnie w jakiś samolot. Więc... Ym... O, przyjęliśmy...
Ciątko.
<laughs> Ciątko. Przyjęliśmy wszystkie... Oho, coś mnie na dupę znowu siada. Przynajmniej próbuję.
Ło, ale on leci. Ło. A nawet cię
Ło,
No
przeleciał.
skubaniec.
serio? Samolot mi zniszczyli, no. Przejąłem lotnisko i zniszczyli mi.
Czekaj, gdzie on jest? Gdzie jest ten skubaniec, co we mnie strzelał? Gdzie we mnie strzelał, burok?
Jest ich dwóch na dupie.
Dobra, mi się samoloty skończyły.
Dobra, nie udało mi się w niego trafić, spokojnie.
Patrzam na Gryplima, co tu kombinuje.
Ja, ja, ja powiedziałem, ja spróbuję Allah Akbar w jakiś... E... Ała.
No, zniszczycie i I L dwa. Będziesz miał z niego gila.
Nie, nie zniszczy. Czekaj, skąd we mnie strzelają?
Z tyłu M C dwieście dwa.
Chodź tu, cwaniaku!
Leci dupa, lata na lewo, na prawo.
BUM! <laughs> Ale kosze, o matko bosko. Jeszcze bombowcem nigdy tylu przeciwników nie zniszczyłem, szczerze powiedziawszy.
Ja też nie.
<laughs>
Nie.
Nigdy nic nie zniszczyłeś chyba. Jeszcze.
Nie, w War Thunderze nie, ale znaczy w naziemnych to zniszczyłem nawet chyba pięciu nawet. A tutaj to nawet nie trafiłem chyba.
Po co ja ląduję? Tak się zastanawiam, po co ja ląduję na lotnisko, które mamy przejęte. Ale nieważne. Ale on lata dziwnie, o matko. Dobra, panowie.
Rozbij się, rozbij, rozbij, rozbij. Mosby, rozbij.
Nie, ja spokojnie, już lądowanie mam obcykane. Tylko że dotknij ziemi, może <laughs> samolocie mój. Dobra, chyba dotknąłem ziemi.
Driftuj, drift, drift, drift. Uuu, czemu nie driftujesz?
Myk lądowanie plus dwadzieścia jeden punktów strzelają!
Coś tu znajdź teraz. Gryplim, gdzie ty jesteś?
Fuck. Już mnie nie ma. Wiesz co? Powiem ci, że plan był dobry, ale wyszło jak zwykle.
Właśnie szukam cię.
Teraz tak, wezmę Tajfuna i spróbuję Tajfunem coś zdziałać.
AnGu, ty też już nie masz samolotów?
Gdzieś tak od pięciu minut. <laughs>
<laughs>
No wiesz, to są, to jest ból <laughs> początkującego samolocisty, nie, to jak się nazywa?
Bywa i tak.
Pilota, o.
Samolocisty, Boże. Ból początkującego samolocisty.
Może być i tak. Dobra, ja tutaj ostatnia nadzieja, ostatnia nadzieja w moim tajfunie.
Przegraliśmy.
Jeszcze nie.
<laughs> Czekaj. Teraz przejęli lotnisko B, tak? Dobra, spróbujemy.
Ja.
No, czyli już teraz tak.
<laughs> Dobra, jeszcze panowie coś spróbuję zdziałać, nie? Dupa. Już nie zdążę.
Gdzie dupa?
A.
<laughs>
Gdzieś tam w lesie. O, jagodziankę widzę. O.
Nie, przebaliśmy, bo przez jakiś czas mieliśmy wszystkie trzy lotniska.
No ale niestety przyszedł taki AnGu i się nie udało.
No, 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 panie, ja, ja żem próbował, ja żem próbował.
Dobra, ten się rozwalił. Ja spróbuję jeszcze wylądować. Może jeszcze coś zdobędę. Panie i panowie, uwaga! trzy, dwa, jeden, bomba.
Jak, jak ty
Uwaga, brzoza.
Nie Smoleńsk, nie Smoleńsk.
lądujesz na to?
A widzisz?
Uwaga, brzoza.
Ała.
<laughs> Najlepsze lądowanie. A ty żyjesz?
<laughs> Coś nie pykło.
Ja myślę, jak ten ląduje, nie?
Ale jest! Jest, jest lądowanie, zaliczyło mi.
E. O.
<laughs>
Te, coś nie pykło.
<laughs> Coś nie pykło. Przez chwilę przejmowałem.
To co, idziemy do garażu i lecimy następną.
Wiesz co, tak się zastanawiam, jest już piętnaście minut. Czy jest sens? Chyba nie za bardzo. To ewentualnie zrobimy z tego już następny odcinek. Ale byłem ósmy, trzymałem się w, powiedzmy, że elitce. Ile odznaczeń? O mój Boże, ile odznaczeń?
Ja pierwszy.
Czekajcie, aż przeczytam. Co tutaj jest? Seria zniszczeń naziemnych razy pięć. E, praca zespołowa. Praca zespołowa to się akurat dostaje prawie zawsze. Niespodzianka, zniszczył samolot wroga bombami. To dobre takie powiem. Wybawca sił naziemnych. Niszczyciel.
Miękkie lądowanie. Wylądował na lotnisku po, e, poważnie uszkodzonym samolotem.
<laughs> Zawodowiec razy dwa. Seria zastrzeleń razy trzy. To fajnie, miałem trzy fragi nawet. Miękkie lądowanie, tak samo miałem. Pum, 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 pum. Trzy fragensy, trzy samoloty. Siedem jednostek naziemnych. Nawet nieźle powiem. Nawet, nawet nie było koszmarnie. Może, może powiem w ten sposób.
To tak no.
Ogólnie rzecz biorąc.
Ja byłem pierwszy. Od końca.
Od końca.
Ale pierwszy.
<laughs> Ogólnie rzecz biorąc, siódmy level mam dlatego, że kiedyś w to grałem. Kiedyś walnąłem komuś refa z tej gry chyba nawet. No, tak mi się coś przypomina.
Uuu.
Uuu, no. I, i to konto jest z refa. W każdym razie, yy, no, siódmy level nabiłem chyba dzisiaj. Dzisiaj w momencie, kiedy to nagrywamy, to będzie pewnie, nie wiem, kilka dni temu u was, kiedy to oglądacie.
Tak samo jak ja.
O.
Też przy dzisiaj wbiłem siódmy.
Ale ogólnie gram na nowo od jakichś trzech dni, także jeszcze, jeszcze się rozkręcam, jeszcze lamię. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, <laughs> jeżeli chodzi o ten odcinek.
<laughs> Powiedz to mi.
Mam nadzieję, że się podobało. E, tak jak powiedziałem, linki do rejestracji do tej gry macie w opisie. Rejestrujcie się, grajmy razem, może założymy jakiś klan, może będzie fajnie, zobaczymy. Zobaczymy, może się uda. Może zdobędziemy jakieś coś ciekawego. Jakieś ciekawe bitwy z... Dobra, nie wiem, pieprzę głupoty już w tym momencie.
Ja już widzę, jak w komentarzach będziesz mi spam tego, jak grać tą grę.
No, to będzie.
Jak grać, jak grać w tą grę. Początki może faktycznie bywają trudne, Ale potem to już jest naprawdę tylko ciekawie i tylko fajniej. Także co? Na razie i cześć.
Trzymajcie się, cześć.
Elo.